Ty jesteś goła! Ty jesteś goła z tyłu.
Jest, jestem goła! Ej, co to ma być za... Bo, ej, no masakra! Hej, dzisiaj będziemy testować horror z Robloxa, który wybraliście w sumie ze wszystkich dwóch odcinków, które nagrywałam, więc gram sobie w The Curse. Ale dzisiaj jestem nie sama, <laughs> mam kogoś przy sobie. Przywitasz się?
<laughs> Hejka.
Jest ze mną Nikola i będziemy sobie grać w The Curse razem. Ja potrzebuję jakiegoś wsparcia psychicznego na to, co się będzie działo. Ej, tu możemy wejść? A, gdziekolwiek, dobra.
No, albo słuchać.
Kłaczek.
Boję się.
No ja trochę też. <laughs> O! A, jesteś razem ze mną.
O, siema. Demogorgon jakiś. Siema.
O. O dobra, teraz cutscenka. Piękna.
What does that mean?
It's all your fault.
Where is that sound coming from?
No i crash. Dobra.
Waiting completed. A, dobra.
O! Jest... A, ty tu jesteś.
Mogę potwierać coś? Otwierać.
Mam klucz do piwnicy.
Patrz, wezmę na łóżko.
Jak?
Po szufladach.
A, ja mam klucz jakiś. Masz też go?
Nie mogę go wziąć.
Z fabuły nic nie wiem. Chodź, zobaczę twoją reakcję na chatę.
A te, a coś tu jeszcze jest? Nie.
Patrz, jaka ładna łazienka.
Nie.
<laughs> Jakie nie?
Nie podoba mi się.
E?
Nie.
No, przecież to jest bardzo ładna łazienka.
No. Co to za demon na obrazku?
Jaki demon?
A nie, to czarne tło.
Tu są kotki na obrazkach. Zobacz, kotki!
I can't go. Gdzie?
Tu.
A tam. <laughs> Jakaś straszna twarz.
Gdzie?
Albo mam za, za ciemno. Jak tak podejdziesz tutaj, to się świeci.
A, rzeczywiście. Ja, ja bym pomyślała, że to jest kot też.
Tak? Taki łysy.
A nie, Boże, podeszłam pod to tak, że teraz widać i to jest jakieś momo.
Ja... Dobra, ja nie idę do łazienki, ja nie, ja nie mam potrzeby takiej.
No. Aha, naprawdę?
Nie, ja nie chcę. A to jest coś innego jeszcze.
Zapraszam do mojej kuchni.
Światło.
To jest włączone już?
A, to było zapalone?
Wiem, no. Patrz, tak gówniany.
What was that?
Kto tu rzuca szklanki?
It sounded like it came from upstairs. I better go check it out.
Nie, nic na górze nie ma.
Jest taki długi grzmot.
Idź pierwsza. Proszę bardzo, starsi mają pierwszeństwo.
Dobrze. O, idź otwórz drzwi. Słyszę, jak ktoś puka.
Nie słyszałam. Ja idę do pokoju.
Ej, patrz, jakie w ogóle ściany paskudne. Co tu się tutaj stało?
Takie jak w, w podstawówce były. Takie same.
No.
The diary.
No w sumie prawda.
Now I remember.
Dobra, idziemy
Takie...
The reason I came to my parents' house in the
spać.
A tu jest notes?
first place. The diary that I usually wrote everything in.
A nie, musimy go znaleźć, okej.
But I don't remember where I put it.
Aha, on, on gada o tym dzienniku, że nie wie, gdzie on jest.
That's why I came here to search for it.
Dobra.
No po co tu przyszedł? Przyszedł, miałam tu przyjść, żeby on się zorientował, po co tu przyszedł.
Czekaj, gdzie ta piwnica jest? Bo ja mam klucz.
A muszę do tej łazienki?
E, no chodź, oprowadzę cię.
To jest pierwsze.
Bardzo ładna wanna z kurtyną, którą każdy by chciał mieć. Zabrudzona krwią albo rdzą, <laughs> nie wiem.
Aha.
Brudny kibel. Bez klapy. To...
A widzisz, jaki czysty jest zlew?
No tak.
Ktoś wyrabował się na rudo.
No i farba, no właśnie, jak ma się czerwone włosy, to niby ta farba jest wszędzie. <laughs> Więc może to jest w tym przypadku. O!
Why is the
Czekaj, nie idź bez mnie.
Oj, czekaj, o czekaj, bo już
light still on?
O, o.
poszłam!
Ja nie patrzę. Ja nie patrzę. A, bo ja zapaliłam w łazience. O nie. Serio to głośne jest.
No mówiłam.
W ogóle nie przypadam za graniem w takie horrory, <laughs> więc idealna jestem za, do tej gry.
Sophie! Was that... was that really you?
Sophie, that you?
Sophie! A czemu ja tu nagle się zespełniłam? Byłam w łazience.
<laughs> Bo ty ze mną chyba przyszłeś. Ty ze mną musisz mieć cutscenki wszystkie. A czekaj.
Mogę wyjść?
Gdzie wyjść? Na dwór? Nie.
Tam były drzwi wejściowe.
Oczywiście, że nie, przecież w każdym ko...
Nie, zostańmy w tym, w tym domu.
O! <laughs> Idziesz pierwsza, chodź. <laughs> No gdzie ty się... Ja już pierwsza?
Idź. No?
Ja już...
Jezu.
What is going on? Is this really happening or am I going crazy? This doesn't make any sense.
Ej, ale...
Się chowam.
A czekaj, latarka, włączaj. O! Gdzie masz latarkę?
F. A ty świecisz?
Nie masz... No ja świecę.
A nie masz w ręce nic.
Aha, dobra, ja myślałam... Dobra, to ty też świecisz, a nie masz. Jakby takie coś się stało... O, dobra, jest... Mam klucz do pokoju rodzinnego. Rodziny. Ro... Albo rodziców.
No, wiemy stąd.
To lepiej to zam... A da się to zamknąć?
Masz jakieś ściany.
A.
Identyczne jak w podstawówce. Tu ile grzybów.
Rodzinny pokój musimy szukać. O!
Jejku. O! <laughs> Mają pieska.
Ja nie pamiętam, w którą to było stronę. To było chyba tu?
No, tutaj.
Ej, ja nie pamiętam, gdzie są te takie niefajne jumpscary.
Pewnie to będzie, skoro jest scenka.
<laughs> Nie.
Okej. Mogę iść stąd? Nie?
O, teraz możemy iść.
Aha, okej.
No co, idziemy stąd, no co?
Jaki opuszczony dywan.
Ja, ja wiedziałam, że tu jest, a i tak się przestraszyłam.
Zasłoniłaś mi wszystko.
Ej, no dobra, to następny... To teraz ty idziesz pierwsza wszędzie.
Tylko widziałam, tylko widziałam nogi nad twoją głową.
My parents' room.
<laughs>
I haven't been in this room since their death.
Zamykam.
Co to jest?
I just can't accept the fact that they're really gone.
Właśnie, patrz, patrz na pokój rodziców.
Krzyże wszędzie. Mega.
It just doesn't feel real and right. It feels like they are still in this room with me.
Um,
Watching.
po co im bandaże tak przy łóżku?
A tu jest... A, no tu...
No dobra, to idziemy dalej. Idź, prowadź. Ty znasz drogę.
No tutaj, patrz.
No to idź.
No to idź. No do...
Idź.
Nie! No.
A tu jeszcze coś jest.
Gdzie?
A.
Aha, tu nie mogę...
O, help. Help czy hello? Help.
Help.
Okej.
Ja też myślałam, że hell na początku.
Ja nie mogę, nie mogę iść.
No ja też...
Oh, my
Migrena nas
A.
head.
łapie!
It hurts.
Ojku.
Sophie.
O, tu coś jest.
Oh, my head.
Ja tam nie dojdę, czekaj. O Jezu, tutaj.
Co? O Boże.
To było ostatnio? Idziemy do salonu...
Nieprawda. Ej, zgubiłam się.
<laughs> O, idziemy...
A, dobra.
Idziemy do salonu puścić film.
Ej. No. To co to zapłaci wszystko?
No co?
Ciężarówki.
Takie ciśnienie jakieś jest w tym domu chyba. O, tu chyba było.
A tu jest na gasecie coś?
Tu, tu jest takie otworzacz.
Okej.
Dobra, i teraz będzie story. Teraz słuchamy historii, bo w sumie ja nie słuchałam tego ostatnio w ogóle.
Dobra.
Possession by a wicked entity is an unusual or an altered state of consciousness and associated be seeking to resolve unresolved matters from their previous lives.
That's, that's my father's voice. Possessed?
Things get much worse for the host. From the moment of a first contact with a malicious entity, it's already too late. When a demon attaches itself to a human being, it becomes a parasite of sort.
Już nam nic nie pomoże. Jesteśmy opętani, koniec.
If you want to break the link, I'm afraid this isn't a simple matter.
No, this, this can't be true.
No dobra, opętała, żeby nam coś chyba pokazać.
I'm not possessed.
Bo ja na początku myślałam, że...
I, I better go to sleep.
O, bardzo dobry pomysł. Dobra, idziemy spać. O nie, Boże! <laughs> Zamknęłam siebie. Ej, to jest problem, który ja mam w Outlaście. Jakby Nikola nie oglądała żadnej części um, Whistleblowera, ponieważ musi najpierw go sama przejść. Ale ja mam tam wielki problem z zamykaniem drzwi przed sobą. Po prostu ktoś mnie goni, a ja zamykam się w tym pomieszczeniu, gdzie ktoś mnie akurat goni. Zamykaj to, zamykaj to. Nie no, kurde, Waylon! Nie, Waylon, Waylon, no kurde, no. Well.
To to o tyle szczęście.
To się wytnie. Znowu ten głos. Paskudny.
Ała.
U, ale muza.
No. Ale to jest tak głośno w ogóle, a ja mam najciszej praktycznie.
No.
No.
No! Please!
Chyba tu gdzieś skończyłaś, nie?
Ja to skończyłam dosłownie za chwilkę po tym. Bo było za głośno.
Już? Nie, jeszcze cutscenkę.
Nie, właśnie jeszcze coś będzie. Chyba.
Where am I?
O,
What
A, dobra.
jesteśmy.
is this place?
Witamy w Backroomsach, jej!
No, ale ja mam o tyle w Rezydencie spoko, że... O Jezus!
What was that thing?
Że te drzwi się same otwierają i zamykają za mną.
O.
Jak w nie się wejdzie.
I dosłownie mam cel
What is
To też zrobimy.
podążaj za rzeczą.
happening?
Mam po polsku cały czas.
Why is this happening to me?
A gdzie to jest? A, tu, okej.
Pobiegła. O! O! Ja biegniemy, chodź, bo to za nami.
O! <laughs> Ja już nic nie widzę. O.
To... Ło!
O!
<laughs>
Dzień dobry.
It doesn't make any sense.
<laughs> Że to jest takie ciche.
I don't understand.
Tylko, o,
No.
What is happening?
sorka. Pojawiam się i znikam.
Are those police tapes?
Dawaj, włączaj.
What happened here? Something's wrong.
To on zabił swoich rodziców pewnie.
This radio wasn't here before.
Tak też zakładam, no.
Recently, there was a brutal family killing.
O.
The brutal killing took place while the family was gathered at home on a Saturday afternoon. Her dad was hanging from the ceiling and her mother was found dead on the floor with a lot of stabs, while she was found passed out in a bedroom with a stab in her stomach, while the other person
Co?
Jako demon opętał, no to...
O! Chowam się pod stół.
No to... Ja <laughs> Przyszłam za ciebie.
<laughs> No,
So, Sophie, is that you?
Co to jest?
ja to skończyłam tutaj na tym grę.
A ja nic nie widzę.
Is that a dead? Oh my god.
Gdzie? Ja nic nie widzę.
Ja też w sumie nie.
Za ciemno to jest.
Ja tylko ciebie.
Wydawało mi się, że coś zwisza.
O, czekaj.
O nie.
A ja już, ja już tutaj nie wiem, co mamy. A!
Co to?
Tam była jej głowa.
Boże, to mnie tak śmieszy, że to nie ma dź- efektu dźwiękowego, tylko nagle randomowo.
Ej, to jest nasz po prostu stalker. Ej, ej, ona z jakimś słupem pewno wyjdzie.
No.
A, co tam jest?
O, tam jest. To ona.
To jest ona? A co ona tego z krakiem?
Aha.
A nie,
Cześć.
Sophie?
dobra.
Is that you?
O Jezu, <laughs> jeszcze może co? A, na słup!
Wait, something is not right. This wasn't Sophie. Her eyes were black.
No shit.
No.
It's as if something was taking control of her.
Myślę, że tutaj jest jakiś demon.
I must find her.
On dopiero się teraz zorientował?
Quickly.
To ta Sophie się tak normalnie zachowywała? Po podłodze pełzała i w ogóle?
Nigdy nie wiadomo. Ej, a czemu teraz nie mogę latarki włączyć? Myślałam, że mogę teraz.
Już dawno nie można było.
Szkoda. Co? Jak ja mam tu przyjść?
Próbowałam. Mhm.
Czekaj, co?
A.
A gap. Maybe I can squeeze through.
No to się squeezuj.
Aha, dobra, teraz jest dopiero. Można się squeeze. Jak mi wyskoczy jakiś jumpscare, to ja nie chcę już.
Ja się odsunęłam.
Ja się cały czas przyciskam. Jestem.
Też jestem.
Co to tam? Tablica. O Jezu, zagadki, wejdź na escape roomie.
No Boże, jakieś... O nie.
O, przeczytaj.
A nie, to jest po prostu instrukcja. To jest instrukcja.
Dobra.
Instructions?
Trzeba wsadzić żarówkę do lampy, zapalić tym włącznikiem i światło demona zabije.
Dobra, to czekaj. Um, to pewnie mamy iść tam, nie?
Okej. No, tak zakładam.
Ja się chowam za słupami.
To za deskę.
O!
Kontro... O nie!
Lata, ale latarkę mam! Latarkę weź. No też.
Ej, utknęłam za deską. Czekaj. Tym się biega i tym się kuca.
Aha, dobra, okej. Ku... A, dobra.
Kucam u ciebie?
Ja też kucam. No tak, a ja? Kucam chyba.
Tak.
Latarkę wło- masz włączoną?
Mam.
O! Nikola, bo tam... O Jezu, Nikola! Ja nie wiem, co teraz?
Idziemy.
Ale ona już zniknęła?
Mhm.
Dobra. Ej, ja nie chcę się rozdzie...
Ja się trochę cykam. O, tam stoi.
A!
Ona się pojawia.
Ona dyszy!
Jezus!
Ej, Jezus, labirynt!
Chowam się za beczką.
Ja cię zgubiłam już! No to musimy szukać... A! To idzie za mną! Baba!
Ja nic nie widzę.
Ja ją widzę! Idź stąd! Ej, mam żarówkę!
O, znalazłam... Ja znalazłam e, dźwignię.
A! Kurde! Nie! O, nie, nie, nie.
O, żarówka.
O Jezu, a teraz chyba głośno byłam. Ej, tu jest żarówka, ej, tu też jest żarówek, ale...
Jezus, baba.
Dobra, to teraz jestem spokojna, jest u ciebie.
Ej! O, widzę cię, znalazłam.
<laughs> Gdzie?
Stój, stój.
Ale co za wam idzie to mama?
Za tobą.
Przyprowadziłaś ją tutaj?
Nie wiem. Nie wiem.
Gdzie ty jesteś? Aha, tu jesteś. Ile masz żarówek?
A, można mieć jedną. Można mieć jedną tylko.
A, to chodź, wracamy.
Trzeba znaleźć lampę. Tutaj jest, czekaj. Mogę ją tu wsadzić?
Jezu, ja się wróciłam. Nie, no po prostu...
O, baba!
Dobra, żarówka.
Czekaj, bo tam baba szła.
Gdzie? Idzie! Wyciąga łapę do mnie.
Ona mnie widzi! O kurde. Kurczaczki.
A to są te takie dźwignie, to ja muszę znaleźć, gdzie to wkręcić, kurde.
Na suficie są. I obok tego, no, jak są, jak, jak jest dźwignia, to nad tobą jest...
O! Dobra, rzeczywiście.
A czemu nie mogę tej dźwigni odpalić?
A wkręciłaś?
No?
I ona musi być przy tobie wtedy.
A, ta baba musi być przy mnie?
O, jest przy mnie! Ona jest przy mnie, gdzie jesteś? To ci ją przyprowadzę.
Yy, nie wiem, czekaj. Szukam cię. Nie wiem. Nie widzę cię nigdzie.
O, jestem, widzę cię!
Gdzie? Tu, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Czekaj, jestem przy tym, mów jak będzie. Idzie?
Przestała chyba iść za mną. Nie.
Halo? A, a ciebie gdzie wcięło?
A jak to się przesuwa na dół?
O, kurde, tu jest, jest, jest! Ja. I co, mogę teraz włączyć to?
Jak to się... Nie wiem, jest tutaj, szybko!
Nikola, Nikola, ja nie mogę tego włączyć! <laughs> Już nie udało! O Jezus, ej, ona się zjadła!
Oj.
A, idzie po mnie! Boże, co za debil ze mnie. Nie no.
Ale ja też nie mogę tego wyłączyć.
Czekaj, my coś źle robimy chyba.
No, nie dziwi mnie to.
Nie no, dysz... A! Jest! Wyciągnij! Dobra. Ej, ale...
Zabiłeś się?
Nie, e, tylko... A, to ją tylko osłabiło.
A to może kilka razy.
Tak, no. Dobra, to ja gdzieś próbuję...
To jak to się robi? Bo tu przy mnie też jest wsadzone.
Yy, bo jak ona wtedy jest w pomieszczeniu... O, jesteś! Tego!
O, dobra.
No, zjadła mnie!
Wsadzałam żarówkę. O, siema.
Zjadła cię? Hello.
Mm. O!
Co?
Ona była tu przed chwilą.
Serio? Jeez.
To musimy ją chyba wszędzie tym światłem zrobić.
Słyszę ją! A nie widzę. Ej, a teraz nie wezmę ją! O co chodzi?
Że musi być wystarczająco blisko. A ty E czy klikałaś myszką?
E, no. Nie w tą stronę, kurde.
Czekam na nią.
O, jestem też.
Mhm.
To ja ją idę szukać. Gdzie pani jest? O! Hello! I pro prowadzę!
Masz ją?
Czy gdzie ty byłaś?
Okej. Przy wejściu samym.
O! O kurde, ja się żebym zgubiła. A. Ej, ale ją można w miarę... Wiesz... O, tu jestem!
O, tutaj, tędy.
Dobra, to prowadź.
E?
Dyszy mi, no. O! O, i uciekać. O, jeez, ona...
Ej, co to?
Chyba się tam nie udało. O, tam leży.
Leży?
Kaseta wypadła. Tak.
Gdzie? Ja uciekłam przed nią.
Przy tym miejscu.
A, to ja też sobie wezmę to.
Tam kaseta.
Another tape. Maybe I should listen to it. It may contain useful information like the
O, czekaj,
A to trzeba jakoś stąd
first tape.
tam się świeci.
wyjść. Aha, tam jest wyjście, pokazuje nam się, okej.
How do I get back? Why am I here in the first place?
Mogliśmy wcześniej tędy wejść?
Wtedy chyba nie było, bo nie wiem, demon chował czy coś.
How did that door bring me back to the house?
Crazy shit, man.
Okej.
Was that thing finally dead? Am I finally free?
Czy ta rzecz w końcu umarła?
That just doesn't make any sense. This doesn't feel real. Am I being manipulated? Possessed or whatever? I'm so confused.
Okej.
What the fuck?
Whatever that is, there's one thing that is for sure. I must save Sophie.
Dobra. Wow.
Whatever it takes. Whatever that risk may be, I must save her.
Musimy uratować Zofię, tak.
A curse is any expressed wish that some form of adversity or misfortune that will befall or attach to one or more persons.
Curses? What is happening?
In particular, curse may refer to such a wish or pronouncement made effective by a malicious entity or a person that died with hatred for someone or a lot of deceased that died with rage.
What does my father have to even do with this? Demons? Curses? What is happening?
In order to break a curse, well, I'm afraid this is no simple matter. There are lots of kinds of curses and ways to break them. The most common way to break a curse is by exorcising the entity or person that put on the curse on you. While it may seem hard to do since the person is dead, in order to do so, you have to summon the being that put the curse on you and
A, dobra, czy my mamy Summon the Demon? <laughs> Mamy ją wezwać?
Mhm.
exorcise it. Side note, killing it won't work. The curse will remain since the entity or the person hasn't been exorcised yet. To summon the being, you have to do some kind of ritual.
Mhm.
In order to do so, there is another tape that explains the way and what you will need. Good luck.
I have to find that tape.
Good luck.
Aha. Może gdzieś tu?
Where could it be, though? I have searched the whole house.
Ja w ogóle nie mogę się skupić na tym, co jest na tej um, taśmie, jak on gada mi cały
I didn't even find the diary. What am I supposed to do?
No.
czas.
Wait.
Komentuje więcej niż ja.
There is one place
<laughs>
<laughs>
I haven't searched yet.
O!
O Boże, strych.
The attic.
No, <laughs> fajnie.
How could I forget?
Mówiłaś o strychu.
Choć chyba nie będzie gorzej niż piwnica.
Patrzę na sufit, to gdzieś będzie... O, tu jest.
O.
Place ladder? Skąd ja mam ten... A, musimy znaleźć. W piwnicy było.
Aha, dobra, ja myślałam, że się zrespi.
Tak. Ja też. Sobie myślę, skąd mamy drabinę?
Idę z tobą. Myślałam, że wyciągnie, no w grach, wiesz. Niekiedy ludzie nagle mieli jakieś dziwne rzeczy, no.
W kieszeni noszę.
No to może on ma sobie drabinę, o co? Gdzie była ta drabina?
To drabina. O, znalazłem.
O.
O, trzymam sobie w ręce normalnie.
Dobra, też, też biorę. A ja mam?
Możesz wziąć?
No ja nie mogę już.
Okej, no to czyli nie ja tylko.
<laughs> Jak ty idziesz z tą drabiną?
Niektóre rzeczy obie
Jesteś mega ogólnie silna, bo trzymasz tylko za dosłownie przedostatni szczebelek <laughs> jedną ręką.
Mm.
I...
O! Koleżanka. O, puściła.
A teraz była muzyczka, słuchaj.
No, teraz się nie zaśmiałam.
Dobra, dawaj z drabiną, idziemy. O.
Dobra, idę pierwsza.
To i, o, dobra, idziemy razem w sumie chyba, nie? A gdzie latarka jakaś?
Nie ma czym trzymać.
O Jezu, czy to by...
Nie mogę wziąć. Ja nie patrzę. Zakrywam ręką.
Sophie? Is that you?
O Jezus Maria, ty!
What are you doing?
Ojejku.
What is this? Why am I suddenly feeling dizzy?
O matko!
Ona wzywa tego ducha, czy ona jest tym duchem? Nie rozumiem już.
Ja nie wiem. O, spa... Oj, no to nara.
Ej.